Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Joanna Stachurska-Ruszkowska. Nasze spotkanie dzisiaj będzie upływało pod tematem postępu technologicznego, a nowych kompetencji. W studiu goście. Witam serdecznie Paweł Nowak, dyrektor działu zarządzania wiedzą Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości. Dzień dobry.
Dzień dobry, Joanno, dzień dobry Państwu.
I nasz drugi gość, Mariusz Hetmańczyk, zastępca dyrektora działu zarządzania wiedzą Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości. Witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Panowie, analiza tego, jak sztuczna inteligencja, automatyzacja i inne trendy technologiczne kształtują wymagania dotyczące umiejętności zawodowych. Będziemy rozmawiać także, które branże będą najbardziej potrzebować nowych kompetencji i jak te najważniejsze trendy technologiczne wpływają na nasze życie, które z nich są najważniejsze. Ale zaczynamy od początku, żeby za bardzo nie zagmatwać. Jakie kompetencje uważacie za kluczowe dla przyszłości, biorąc pod uwagę rozwój technologii i zmiany na rynku pracy? Bo tu jest chyba dosyć dynamicznie. Od czego zaczynamy?
No zdecydowanie jest dynamicznie. To może Mariusz pozwól, że ja się wetnę pierwszy, jak przystało na dyrektora. A tak mówiąc poważnie, no to jeżeli chcemy rzeczywiście zacząć od początku, no to musimy sobie powiedzieć, co w ogóle rozumiemy pod pojęciem kompetencji przyszłości. Tak jakby co kryje się pod tym stwierdzeniem, tak? My jako na kompetencje przyszłości patrzymy jako na zbiór różnych kompetencji, które można podzielić na takie trzy podstawowe, fundamentalne grupy. Pierwsze to są kompetencje społeczne, które są związane z tym, jak funkcjonujemy na rynku pracy i współpracujemy z innymi ludźmi. Są kompetencje poznawcze, które warunkują, jak my się jesteśmy w stanie uczyć, jak jesteśmy w stanie rozwijać złożone problemy, czy myślimy kreatywnie, tak? I są trzeci zbiór kompetencji, to są kompetencje techniczne, związane właśnie z wykorzystaniem technologii, z wykorzystaniem narzędzi, sprzętów i tak dalej, prawda? No i ja zacznę może tą dyskusję od powiedzenia czegoś, co na pierwszy rzut oka na co dzień w ogóle nie kojarzy się z technologią. To znaczy, jeżeli myślimy o tych kompetencjach, a technologii, to takie pierwsze pewnie skojarzenie to jest no, a pewnie kompetencje informatyczne, nie? Albo pewnie chodzi o to, żeby dobrze programować te roboty. Tak? Takie kolokwialne może być stwierdzenie. Natomiast ja powiedziałbym, że chyba najważniejszą kompetencją, jaka jest teraz pożądana przez przedsiębiorców, też pokazują nasze badania, które prowadziliśmy w fundacji i przegląd badań polskich i ogólnoeuropejskich, jest taki, że najważniejszą kompetencją, jaką można nabyć i można mieć, jeśli chodzi o o wykorzystywanie technologii, czy przede wszystkim wykorzystywanie danych, to jest umiejętność oceny, analizy ryzyka i podejmowanie decyzji. Decyzyjność w oparciu o dane jest fundamentalną i podstawową kompetencją.
Czyli czego mają nas uczyć te kompetencje? Mają skłaniać nas do myślenia, rozwoju.
Do myślenia, rozwoju, ale do podejmowania decyzji.
Mhm.
Chodzi o to, że jeżeli...
W konsekwencji.
Tak, w konsekwencji, tak. Znaczy, to jest podstawowa kompetencja, której dzisiaj na rynku brakuje. Znaczy, pracownik dzisiejszy, już nie będę mówił z którego, jakiego pokolenia, no bo to też nie o to chodzi, żebyśmy stygmatyzowali na przykład młodzież, ale dzisiaj pracownik to jest osoba, która jeżeli tylko może, to stara się unikać podejmowania decyzji. A duże zbiory danych, informacje, które zbieramy dzięki cyfryzacji, sprawiają, że my w końcu możemy podejmować decyzje w sposób świadomy. Nie ma już tak, że jest jakiś tam mityczny pan Stasiu czy pan Krzysztof w firmie, który zjadł sobie w zęby, 20 lat prowadził produkcję i on wie, jak to zaplanować, albo wie, że taki produkt się sprzedaje. No nie, no to w końcu możemy poznać po danych i po liczbach, które sami zbieramy i generujemy. I chodzi o to, żeby na podstawie tych danych podejmować decyzje. I to jest coś, co jest nieoczywiste, wydaje się jakby naturalne. A prawda jest taka, że niewielu jest pracowników, niewielu jest osób, które chcą na swoje barki brać podejmowanie decyzji. I nie, tak, to jest jeden z podstawowych lęków, to też pokazują badania psychologiczne, że obok wystąpień publicznych, obok śmierci, lęk przed decyzyjnością jest trzecim najbardziej powszechnym lękiem obecnie, nie?
Nie lubimy odpowiedzialności? Czyli co, musimy nauczyć się podejmować, czy nauczyć ludzi podejmowania decyzji i tego, żeby chcieli podejmować odpowiedzialność za swoje czyny, za pewne działania?
Dokładnie, dokładnie tak. Znaczy technologia, i tutaj odbiję piłeczkę do Mariusza, jest takim pewnym pomostem, który powinien nam to ułatwiać. No jestem przekonany, że chociaż część naszych słuchaczy grała kiedyś w gry komputerowe. No, jesteśmy też w tym pokoleniu, sami jesteśmy takim przedstawicielem już tym pokoleniem, które <clears throat> można powiedzieć, że wychowało się na grach komputerowych. Co więcej, branża gamingowa w Polsce jest branżą, która się fantastycznie rozwija. I gry pokazują to i uczą bardzo często tego, że właśnie można podejmować decyzje w oparciu o dane informacje. Jak gramy w gry ekonomiczne, gramy w gry strategiczne, to tam są dziesiątki cyferek, liczb i informacji, które my analizujemy i które pozwalają nam podjąć decyzję. Ba, nawet takie gry, które wydają się, że są grami sportowymi, takie zarządzać na przykład klubem piłkarskim. No to tam piłkarze mają wszyscy statystyki, są cyferki, które biegają tak naprawdę, nie?
Czyli to nie jest tak, że my nie mamy tych umiejętności, czyli mamy je, prawda? Gdzieś na jakimś poziomie naszego rozwoju mamy je i chętnie z nich korzystamy, a później dzieje się coś, że zarzucamy tę umiejętność.
Ja myślę, że nie zarzucamy tych umiejętności. Ja bym podszedł od drugiej strony tego problemu, bo technologia, tak jak Paweł powiedział, wspomaga naszą decyzyjność i proces podejmowania decyzji.
Boimy się jej.
Może czujemy się lepiej wspomagani przez technologię, ale to zabija tą pierwszą kompetencję, która jest oczekiwana przez wszystkich pracodawców, czyli kreatywne myślenie.
Od kreatywnego myślenia nic nas nie zwalnia. Ostatnio był taki właśnie eksperyment realizowany z czatem GPT. Dzisiaj to sprawdzałem. I w rzeczywistości czat GPT podaje inne odpowiedzi, kiedy się wpisze zapytanie w języku polskim i w języku angielskim. Są całkowicie dwie inne odpowiedzi, które się pojawiają na tym czacie. Co nas nie zwalnia od tego, że pytanie musi być sformułowane w logiczny sposób i musi być sformułowane mądrze.
Mhm.
Drugą taką kompetencją, którą bym tutaj wymienił, jest elastyczność w zmianach i przebranżowieniu się w zawodach. No, World Economic Forum mówi o tym, że do 2027 roku 40% zawodów zniknie z tego rynku, prawda? I nie będziemy już mieli analityków danych, tylko
To jest ta dynamika rynku, od której też zaczęliśmy, prawda?
znaczy trudno ją w ogóle przewidzieć, co się wydarzy. Nie wiemy, co
To prawda.
No tak.
się wydarzy. Nawet
Jest na tyle szybko, na tyle dynamicznie, na tyle jest dużo zwrotów, że musimy, no my sami też być bardzo czujni.
znaczy ta czujność została uśpiona właśnie przez to, że zaufaliśmy technologii chyba nadmiernie i idziemy w takim kierunku.
Jednak.
No i ja może powiem o takich pierwszych przypadkach, jak się pojawiły, prawda, mapy obsługiwane sygnałem z GPS-u. No przecież dalej nam się to zdarza, że są takie osoby, które wjeżdżają do jezior, prawda, albo wjeżdżają w bagna, gubią się, mówią.
Prosty przykład znany z wielu memów, prawda, z mediów społecznościowych.
No i ja myślę, że to jest właśnie ten główny element, żeby zdroworozsądkowo podchodzić do technologii i nie ufać jej do końca, bo my musimy zachować swój zdrowy rozsądek.
Tak bywa.
No i taką elastyczność, prawda, żeby się przekształcać w różne zawody i móc się przebranżawiać i odnaleźć się w tym świecie. Natomiast ja bym chciał jeszcze jedno powiedzieć, że w tych warunkach, w których my żyjemy, takie przebranżowienie się bardzo szybkie, zmiana w ogóle kwalifikacji zawodowych wymusza na nas, żebyśmy byli odporni na stres. I taka prosta działanie, jak na przykład praca w warunkach stresogennych i stresujących, no to jest ta kompetencja, która się pojawia jako kolejna, czyli takie dopracowywanie i dowożenie tych zadań w terminie, ale bez ponoszenia nadmiernego stresu i obciążenia tą pracą. Ale to też się wiąże z kolejną rzeczą, która się tutaj pojawia jako kompetencja oczekiwana przez pracodawców, to jest umiejętność pracy w zespole. Niestety inżynierowie czasami działają w taki sposób, że są indywidualistami i ta praca zespołowa im nie wychodzi. Natomiast widzimy też, że na przykład mamy problem z menadżerami plus pracownikami produkcji, że oni się w ogóle nie rozumieją, mają różne języki.
Czyli na tej linii nie ma porozumienia, właśnie te dwa światy, o
Dwa światy.
No, problem jest taki, że my dopiero za pomocą cyfryzacji to łączymy, prawda, że mają wspólne wskaźniki, wspólne cele, które się pojawiają jako do osiągnięcia, no i dopiero na tym etapie oni się zaczynają rozumieć, bo mają wspólny cel.
których wspomniał Paweł.
I tego ludziom brakuje, tej współpracy w zespole, możliwości, prawda, oddania części zadań, podzielenia się pewnymi zadaniami, oddania, powiedzenia sobie, no, jesteś specjalistą z tego działu, to ja oddaję tobie tą część zadania, nie będę tego realizować, tylko będziemy razem współpracować, podzielimy się tymi zadaniami, a i finalnie tak nam wyjdzie sukces, w którym się podzielimy, prawda, jaka tą wartością dodaną dla przedsiębiorstwa.
<clears throat> Ale to jest pewien paradoks, no bo tak naprawdę dzisiejszy rynek pracy pokazuje, że nie ma 30 osób bijących się o jedno miejsce. A więc jakby z perspektywy, wiesz, jakby pracodawcy, ale też z perspektywy rynku jest tak, że
Pracodawcy?
Jakby uwarunkowania jakby nie wymuszają, czy nie kładą presji na menadżerach, na pracownikach, że jak coś mi się nie uda, to będę automatycznie wymieniony, bo na moje miejsce jest 5 czy 10 osób. Nie? I teraz na przykład my to też dostrzegamy, jak współpracujemy z firmami, jak jeździmy na audyty, te takie różne bariery, które często są spowodowane na przykład właśnie taką niepewnością, tak? Nie budujemy zespołów, nie dzielimy się kompetencjami, dzielimy się odpowiedzialnością, bo co wtedy, tak? W sensie jest taki lęk i strach przed tym, że ktoś mnie wygryzie, ktoś mnie zastąpi, ktoś będzie chciał zająć moje miejsce i tak dalej. I my się nawet czasami trochę śmiejemy tu u nas w fundacji, że w takim najlepszym, że każdy prezes powinien mieć dwóch najlepszych przyjaciół, jeśli chodzi o firmę przemysłową. Jeden to powinien być inżynier, a drugi to powinien być psycholog. I ten psycholog powinien chodzić po firmie i rozwiązywać konflikty.
Coś w tym jest, chociaż troszeczkę zatacza koło ta historia, no bo przecież przerobiliśmy już, nie wiem, w latach 90., na początku lat 2000 te wszystkie integracyjne, komunikacyjne kursy i znowu do tego wracamy, czyli problem powrócił, tylko chyba trochę na innym tle.
Ja myślę, że kolejnym takim wskazanym czynnikiem kompetencyjnym wśród pracowników, które mnie w ogóle zdziwiło, że przedsiębiorcy tego wymagają, jest empatia wśród osób nadzorujących pracowników.
No, bardzo ważny element. Ja myślę, że ktoś, kto dostrzega to, jest o przynajmniej krok dalej niż reszta.
No i pojawiają się jeszcze inne rzeczy, które się uwidoczniły w tych momentach, że firmy oferują wiele benefitów pracownikom i pracownik jest w stanie zmienić swoje miejsce zatrudnienia i dojeżdżać kilkadziesiąt kilometrów do pracy, bo dodatkowy benefit go oczekuje, prawda, jako to wynagrodzenie i to nie jest wcale ta sfera materialna, tylko na przykład dodatkowe rzeczy związane na przykład, nie wiem, z wyjściem na siłownię, z karnetem na basen. To są rzeczy, które teraz młodych ludzi bardzo pociągają i to też buduje taką wewnętrzną wartość tej organizacji, wewnętrzną wartość firmy, która się pojawia jako ta wartość dodana.
Mhm.
Ale to są dodatkowe elementy. Ja myślę, że znów tutaj mamy taki problem na rynku pracy, że tak Paweł powiedział, że no tutaj nie mamy takiego pojęcia, prawda, że nas ktoś zwolni, jak nie wykonamy swojego zadania. Ale to mi się wydaje, że to jest też kwestia odpowiedzialności wewnętrznej takiego człowieka i też nabytych uwarunkowań wynikających z wychowania, bo mamy takich ludzi, którzy strasznie się stresują tym, że nie dokonają, prawda, jakiegoś tam projektu w zadanym czasie, nie dokończą tego zadania, a niektórzy potrafią po prostu pływać swobodnie sobie w tych terminach, nie przejmują się tymi terminami i to jest też kompetencja taka nabyta, że no okej, dowożę
Mhm.
Są odpowiedzialni na stres.
to zadanie.
Tak.
<laughs>
Odporni na stres, ja bym powiedział, z jednej strony, ale z drugiej strony też mamy takie przeświadczenie, że my musimy zawsze wykonywać wszystkie zadania na 100% założonej przez nas jakości.
Ale życie pokazuje, że wartość jakości oczekiwanej przez odbiorców wcale nie jest definiowalna przez nas, tylko przez odbiorców tych produktów.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. To chyba jest też plus młodego pokolenia, które wkracza na rynek z hasłem life balance, prawda?
Mhm.
I to myślę też powinni brać pracodawcy pod uwagę.
Na ten temat się nie wypowiemy, bo my nie zachowujemy zasady work-life balance. Jesteśmy często w wyjazdach i na delegacjach, więc tutaj jesteśmy tylko i wyłącznie teoretykami i to złymi.
Oj tam.
No dobrze. Czy możemy do tego jeszcze coś dodać, do tych kompetencji? Czy stawiamy kropkę?
Nie, no wydaje mi się, że tu możemy postawić kropkę, tak, bo te kompetencje są zdefiniowane.
No dobrze, no to kolejne zagadnienie, w jaki sposób te technologie, czy wspomniana sztuczna inteligencja, robotyzacja wpływają na ewolucję wymagań dotyczących tych umiejętności zawodowych.
No wiesz co, to częściowo też to już sobie zarysowaliśmy, tak, dlatego że technologie sprawiają, może inaczej bym to powiedział, tak, że dzięki postępowi technologicznemu, rozwojowi różnych zagadnień mamy tendencję do tego, żeby rozwijać się szerzej, ale płycej. To znaczy, kiedyś był taki model obowiązujący na rynku pracy rozwoju specjalistycznego, czyli powinniśmy być specjalistami w jakiejś dziedzinie. Jestem tak, dokładnie tak.
Amerykański model taki, jestem specjalistą w wąskim dziale i to umiem, resztę nie.
Dokładnie tak. To jest moja działka, ja jestem programistą w takim języku, zdarłem sobie tym zęby, od 10 lat w tym programuję, jeszcze od 5 lat w tym programuję i to jest mój konik, nie? Natomiast przez postępujące wdrażane technologie my coraz częściej odchodzimy od tego, że potrzebujemy specjalistów backendowych, którzy tą specjalizację mają opanowaną do perfekcji, tylko potrzebujemy frontendowych, takich, którzy potrafią na przykład wykorzystać już przygotowaną aplikację.
Ale, no właśnie,
W tej aplikacji bardzo prosto sobie z gotowych modułów czy elementów na niej pracować, tak? Nie trzeba być już grafikiem, który 20, może 2-3 lata się przygotowuje na kursach, tylko przechodzi dwumiesięczny kurs graficzny. Jeżeli ma kompetencje kreatywnego myślenia, ma umiejętność łączenia obrazu z tekstem, tak? Do tego jeszcze potrafi pisać, tak? Jest osobą taką dość oczytaną, no to narzędzia informatyczne w zakresie grafiki, tak, dokładnie tak, one stoją przed nim otworem, nie?
przestały być wiedzą tajemną.
I już ta wiedza techniczna niezbędna do robienia grafiki już ci nie jest tak bardzo potrzebna. Potrzebna jest sama kreatywność jako kompetencja uniwersalna.
Mhm.
Więc ja bym powiedział, że technologie, które my wdrażamy, czy z perspektywy w edukacji, czy z perspektywy przedsiębiorstw, jakby zmierzają w tym kierunku. I co do zasady, no jak wszystkie rzeczy ma to swoje plusy i minusy, tak? Minusem jest to, że Nie akumulujemy tych kompetencji po swojej stronie, ale z drugiej strony plusem jest to, że jesteśmy dużo bardziej elastyczni, jeśli chodzi o to, co możemy robić.
Mhm, oczywiście. No dobrze, to się wszystko zmienia. Wiemy, że rynek pracy jest dynamiczny. Zaczęliśmy o tym. Czy są jakieś konkretne trendy technologiczne, które będą miały na niego największy wpływ? Na niego, czyli na ten rynek pracy.
No na pewno sztuczna inteligencja jest takim trendem, który ma największy wpływ teraz na nasze działania i to w życiu prywatnym i w życiu takim przemysłowym, produkcyjnym, który się pojawia jako ta oczekiwana wartość. Natomiast ja bym chciał jeszcze wrócić do tego, co Paweł powiedział, że kiedyś byli specjaliści, prawda, w bardzo wąskich dziedzinach. Dalej jesteśmy specjalistami w bardzo wąskich dziedzinach, no bo jako ludzie nie nadążamy za tym postępem technologicznym. Niestety nie jesteśmy tego w stanie ogarnąć, natomiast brakuje na rynku jednej rzeczy, no, żeby te wszystkie technologie, prawda, można było spiąć w jeden działający system i tych ludzi, którzy się pojawiają w zakresie tych specjalistów, to potrzeba osób, które myślą nieszablonowo i holistycznie podchodzą do swoich zadań.
To modne stwierdzenie teraz.
Modne, tylko problem jest taki, jak takich ludzi znaleźć, którzy
Holistycznie.
No może trzeba ich nauczyć.
potrafią tego, wydaje mi się, że nie da się tego nauczyć w szkole średniej, na studiach. To przychodzi z doświadczeniem. I właśnie to są te kompetencje nabyte w ramach pracy i doświadczeń człowieka. I to dopiero dojrzały człowiek, prawda, albo młody z dużym zapałem, potrafi takie rzeczy zrobić. Czyli
Albo przewrócić system do góry nogami.
znaczy, można przewrócić system do góry nogami. Można, prawda, powiedzieć tak, że my się z tym stykamy codziennie i mówią przedsiębiorcy, prawda, my musimy wdrożyć sztuczną inteligencję do swoich zadań i będziemy się wspomagali sztuczną inteligencją. My patrzymy na ich zespół, mówię, a zmapowaliście kompetencje swoich pracowników, czy wiecie, co oni potrafią, w jakim sensie są decyzyjni, jakie pomysły siedzą w ich głowach? Nie zrobiliśmy tego. To po co wam narzędzie, które nie wiadomo jak będzie działać i czy wam w ogóle będzie służyło w tym działaniach produkcyjnych, prawda, w wypuszczaniu na rynek nowych usług albo produktów. Jak macie wspaniały zespół, który można połączyć, dopiero później, gdzie ten zespół kończy swoje możliwości, a zaczynają się potrzeby realne uzupełnienia tego za pomocą oprogramowania, to wtedy dopiero możemy tam wdrożyć sztuczną inteligencję. Natomiast to, co powiedzieliśmy, sztuczna inteligencja jest głównym elementem, który się pojawia jako czynnik łączący wszystkie elementy związane z produkcją, usługami i naszym życiem codziennym. Ale znów ostrzeżenie takie, że musimy do tego podchodzić w sposób racjonalny. Sztuczna inteligencja nie zastąpi człowieka w żaden sposób i my musimy być tym czynnikiem, który ją będzie weryfikował na samym końcu. Ona ma nam usprawniać działania, ale nie nas zastępować.
Mhm. Czyli wracamy do początku naszej rozmowy w zasadzie o tym, żeby mówić, że musimy umieć analizować sytuację, no i jakoś przedstawić sobie w głowie jej wzór w kreatywny sposób, prawda?
Częściowo tak. Ja tu bym jeszcze dodał tylko jedną rzecz do tych trendów, bo poza sztuczną inteligencją oczywiście to się całkowicie z Mariuszem zgadzam. To nie jest jakby trend stricte technologiczny, ale trend, który w bardzo dużym stopniu oddziałuje na przedsiębiorców, na to, jak będziemy funkcjonować. To jest szeroko, szeroko pojęta zielona transformacja. Tak? Czyli jak pokazują w ogóle badania, to przeprowadzone przez Komisję Europejską, na zlecenie Komisji Europejskiej, W pokoleniu ludzi do 35 roku życia, czyli młodych, ponad 60% decyzji konsumenckich wśród tej grupy wiekowej jest podejmowanych z uwzględnieniem jakby kwestii ekologicznych. Jeżeli mam na rynku dwa produkty, które są podobnej jakości, podobnej cenie i jest znana kwestia związana z polityką na przykład ekologiczną albo sposobem produkcji, czy z tym, jak ten produkt i firma tego produktu podchodzi do zagadnień związanych z ekologią, no to dla 65% konsumentów to jest wtedy czynnik decydujący.
Zmieniamy się jako społeczeństwo.
Zmieniamy się jako społeczeństwo, czyli tak ja to patrzę z perspektywy swojego też procesu edukacji. Jeżeli miałbym wskazać jedną społeczną zmianę, która dokonała się od czasu, kiedy ja chodziłem do szkoły podstawowej, to jest to, że rzeczywiście społecznie zaczęliśmy się uczyć ekologii. Zaczęliśmy w ten sposób myśleć i ta segregacja śmieci, kosze i tak dalej, to jest to jest stan naturalny, ale to jakby zaczęło wchodzić też w taki, no nie chcę powiedzieć genom, ale no to tak, jakby trochę to już to jest tak, no.
To już jest dla nas naturalny stan, prawda? Tak. Trochę tak, to szczególnie to młode pokolenie, tak to wygląda. Mariusz, wspomniałeś, że nie da się nauczyć tych kompetencji,
Znaczy nie da się na zasadzie takich zajęć, prawda, że mam wykład plus laboratoria.
nie kompetencji, nie da się, no właśnie. No to co robić? Jak się jednak nauczyć?
No, niewiele się da nauczyć w takim systemie, jak masz wykład laboratoria i ktoś ci czyta swoją własną prezentację wyświetloną w tym.
<laughs> Bo jednak musimy poznać te umiejętności. No to jak się tego nauczyć?
Przez kontakt z ludźmi. To jest właśnie ten kontakt ze specjalistami, praktyki zawodowe, prawda, i praca, która się pojawia.
Mhm.
I moim zdaniem to tylko jest i wyłącznie kwestia doświadczenia, jak my będziemy do tego podchodzić, bo kwestia ekologii też jest elementem wyuczonym i ja bym chciał jeszcze do tego wrócić, że ekologia no, jeszcze kilka lat temu była tylko modnym sloganem, ale pytanie, czy my żyjemy do końca ekologicznie, czy wszystkie fabryki do tego podchodzą w ekologiczny sposób.
To prawda.
Jak widzę na przykład opakowanie jogurtu, którym jest ekologiczna łyżka wykonana z materiału biodegradowalnego, ale zapakowana w mnóstwo plastiku. To nie jest ekologia, to jest po prostu <laughs> to jest chwyt marketingowy, który się pojawia, że jestem ekologiczny, bo daję łyżeczkę, ale całe opakowanie jest plastikowe.
To jest chwyt marketingowy, tak, to prawda.
No powinniśmy mieć do tego racjonalne podejście i to jest to główne założenie.
Mhm.
Natomiast kompetencje, których my tutaj mówimy, prawda, to takie podejście holistyczne, zrozumienie innych, empatia, rodzi się tylko i wyłącznie na bazie doświadczeń nabytych.
Mhm.
Tak jak dziecko musi dotknąć pierwszy raz ognia, żeby sprawdzić, czy jest ten ogień, prawda, ciepły czy zimny. No tak się uczymy tych właśnie kompetencji i tak do tego musimy podchodzić.
No ale powiem ci z kolei jako ojciec, tak, bo wywołałeś dzieci, to ja się tutaj wtrącę. W tym sensie, może nie tyle, że się z tobą nie zgodzę, to jakby pójdę trochę innym kierunku, tak, bo jakby ja stawiam tezę, że jesteś w stanie tych kompetencji się rozwijać, ale bardzo holistycznie, tylko warunek jest jeden. Ty musisz być jak najszybszym momencie swojego życia świadomy tego, jak się uczyć i kiedy się uczysz. Nie, bo to wcale nie chodzi mi o proces, o kształcenie w systemie edukacji, tylko uczyć różnych rzeczy można się Cały czas.
No właściwie musimy w tym dynamicznym, bo my ciągle wracamy do tego, jak dynamiczny jest ten świat, ten rynek. Teraz wszystko dzieje się bardzo szybko i my też musimy po prostu na tym zadążać i jako pracownicy, i jako pracodawcy szczególnie.
No oczywiście, no dokładnie tak, ale pozwólcie, że dam taki jeden przykład, który pokaże dokładnie to, co mam na myśli. Tak? Znaczy my się uczymy wtedy, kiedy my przed sami sobą powiemy, tak, to jest ćwiczenie, ja się teraz uczę. Ja akurat przez znaczną część swojego życia zajmowałem się też wystąpieniami publicznymi i na przykład ja sam zmagałem się z taką nieumiejętnością utrzymania kontaktu wzrokowego podczas wystąpienia publicznego.
Mhm.
I ja wyćwiczyłem sobie tą umiejętność w swoim życiu prywatnym. Po prostu zacząłem wprowadzać sobie ćwiczenie, w którym trzymałem kontakt wzrokowy z kimś do momentu, w którym czułem, że za sekundę to będzie niezręcznie i zmieniałem kontakt wzrokowy, tak? I dzięki temu przełamałem swoją umiejętność i swoją tremę, tak? Nauczyłem się tej kompetencji, nabyłem ją, ale to zrobiłem po prostu samoświadomie, samemu się ucząc. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, w której mamy młodego człowieka, 8-letniego, 10-letniego, który nagle rozumie, że uczy się po pierwsze dla siebie, a po drugie, że może się uczyć różnych rzeczy wszędzie, że zabawa, którą odbywa, oczywiście jest zabawą, to sprawia mu przyjemność, ale jednocześnie może być nauką do edukacji, nie?
Wkraczamy do idealnego świata, który <laughs> jednak jest
A, no, trzeba marzyć.
troszeczkę bardziej złożony. Panowie, czy jest jakaś rada, jakaś złota myśl, którą moglibyśmy przekazać przedsiębiorcom, którzy chcą być świadomi właśnie tego, jak działają, chcą być świadomi tego, że ich pracownicy powinni nabywać te najbardziej potrzebne kompetencje? Co im możemy powiedzieć?
Chcesz, Mariusz, ty czy ja mam zacząć?
Zacznij, Pawle.
To <laughs> dobrze.
Ja zepnę to klamrą na koniec.
O, to w tym jesteś akurat dobry. No to słuchajcie, drodzy Państwo, ja powiem tak, jeżeli miałbym dać taką jedną konkretną radę, bardzo praktyczną, to nie bójcie się mapowania kompetencji. Jest takie fantastyczne narzędzie, które oczywiście ma wiele odsłon, bo to nie chodzi o jedną aplikację, tylko jakby taką metodę, tak? Mapowania kompetencji w swojej firmie. Pytania swoich pracowników, jakie oni mają rzeczywiście kompetencje, mierzenia ich. Oczywiście nie chodzi o to, żeby przełożyć wszystkie na liczby, tak? Ale zmapować kompetencje te, które są potrzebne na danym stanowisku pracy, ale celem tego ćwiczenia jest to, żeby jeżeli mamy na przykład 150 pracowników, to mieć takiego cyfrowego bliźniaka, awatara każdego z tych pracowników z wiedzą i informacjami o tym, jakie oni mają kompetencje. To nie jest wiedza tajemna, oni te wszystkie kompetencje mają wypisane na LinkedInie. To kwestia tylko wrzucenia w jedną bazę, bo się może okazać, że jak wypuszczam produkt w ramach swojej firmy, jak uruchamiam jakiś projekt, to ja nawet nie wiem, że mam w swoim w swojej firmie ludzi, którzy mają te kompetencje, które ja w tym projekcie potrzebuję.
I te działania mogą sprawić im radość i pomóc się rozwijać.
Dokładnie tak, bo nagle się okazuje, że ktoś, kto na co dzień jest na przykład w ramach produkcji, hobbystycznie gra na gitarze, ktoś hobbystycznie robi zdjęcia, ktoś hobbystycznie śpiewa, tak? Montujemy na przykład nowy film promocyjny w firmie, okazuje się, że wszystko możemy wykonać swoimi własnymi ludźmi. Można ich dodatkowo zapłacić, zmotywować, dać im przestrzeń do rozwoju wewnątrz firmy, no bo robią coś, czego na co dzień nie robią, ale to, co im sprawia radość.
Mhm.
I to jest fantastyczne narzędzie, które jednocześnie łączy technologię z kompetencjami. Mapa kompetencji.
Mariusz, klamra twoja na zakończenie.
Paweł przeszedł do idealnego świata. To był bardzo idealny świat. Wydaje mi się, że nie da się połączyć produkcji z graniem na gitarze.
Oczywiście.
To jest <laughs> bardzo trudny temat.
Challenge accepted.
Musimy też rozumieć swoich pracowników jako ich pracodawcę. I stopień zaangażowania w pracę jest zależny od stopnia zaszeregowania, tak bym powiedział. Pracownicy produkcyjni rzadko im się zdarza, żeby chcieli brać udział w tworzeniu wartości dodanej w firmie na poziomie misji, wizji, bo oni mają proste podejście do życia. Ja przychodzę do pracy na 8 godzin, mam wykonać swoje zadania, wyjść z tej pracy i mam mieć pensję, która zadowoli moje oczekiwania finansowe. Później mamy liderów, team liderów, kierowników, dyrektorów, oni już tworzą taką koncepcję całego zakładu, natomiast muszą być to osoby, które porywają swoich pracowników do działania. I moja dobra rada jest taka, żeby do tej matrycy kompetencji też wprowadzić tą empatię w stosunku do każdego z pracowników.
Zdecydowanie.
Nie każdego da się zadowolić, bo to w idealnym świecie tylko byśmy mogli zrobić. Nie każdy system, który się pojawia jako taki system dodawania benefitów dla pracowników, też się sprawdzi, bo nie każdego zadowolimy. Natomiast kluczowym elementem, który się sprawdza w działaniach przemysłowych, to jest informowanie pracowników o tym, co się dzieje w firmie, prawda, w jakim kierunku idziemy i czy mamy spokój na przyszłość, bo czasami ludziom chodzi tylko i wyłącznie o spokój, o zatrudnienie, o to, że będą mogli się swobodnie tutaj rozwijać przez kilka następnych lat. Natomiast też bym chciał wrócić do tego, że opracowanie ścieżki rozwoju zawodowego dla każdego z pracowników też nie jest możliwe, no bo mamy duże przykłady na przykład z operatorami maszyn. No, ci ludzie są kształceni na operatorów maszyn, no oni się w tym dobrze czują i czasami nie chcą iść wyżej. Chcą być, prawda, osobami, które zarządzają większą grupą operatorów, no ale dojdą do team liderów i już wyżej im się po prostu nie chce wchodzić. I wtedy się zaczyna problem taki, że muszę tego pracownika włączyć w jakiś system, prawda, rozwoju, który go będzie zachęcał do tego, żeby został ze mną, ale żeby się zniechęcał tymi monotonnymi czynnościami. To nazywamy właśnie przeniesienie pracownika do pracy o wyższej wartości.
Takie enigmatyczne.
Panowie, ja jestem pewna, że nie wyczerpaliśmy tematu. To pewnie jeszcze zajęłoby nam wiele, wiele cennych minut, ale mam nadzieję, że uda nam się powrócić do tej rozmowy.
Staraliśmy się.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Państwu przypominam, że gośćmi w naszym studiu byli panowie Paweł Nowak, dyrektor działu zarządzania wiedzą Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Oraz pan Mariusz Hetmańczyk, zastępca dyrektora działu zarządzania wiedzą Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości. Panowie, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu za uwagę. Zapraszam na dalsze spotkania.
Słuchajcie nas.